Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Zaczynamy dosyć wcześnie, ponieważ wreszcie Nawoja wyjawiła mi, <laughs> gdzie są osły. Otóż one są w miejscowości Tutki. Tak więc dzisiaj mam zamiar kupić osła. Co najmniej jednego, a być może nawet dwa osły. Tylko nie wiem, ile one kosztują, dlatego biorę wszystkie kamienne noże, cały, cały swój majątek. No, trochę będzie ważył. Do tego wezmę jeszcze tak, grube rękawice skórzane, sztuk... Nie, o! Futrzane wysokie buty. 5 sztuk mam. Dobra, ale to sobie jeszcze zostawimy. Te bełty mógłbym sprzedać również. Nie chcę tutaj sprzedawać takich fajnych rzeczy, szczerze mówiąc. Ale boję się, że za mało pieniędzy będę miał. No dobra, tak więc te buty w sobie, dobra, okej. W sumie truciznę mogę sprzedać. O jak? Trutkę mogę. I zobaczcie, ile mam trucizny. <laughs> To wszystko Nawoja zrobiła. 7,5 kg trucizny. Na własne użytki. A jeszcze zobaczcie, ile może zrobić, bo ma tutaj <laughs> jagody. Więc spoko. To chyba tyle. No dobra, jeszcze wezmę ewentualnie miedziane strzały. Te dostałem od Alwina. Ale mam żelazne, tak więc miedzianych nie potrzebuję, bo mam lepsze. Tylko mam skitrane u siebie w domu. No i to chyba tyle. Jeszcze wezmę te buty, bo po drodze... No w sumie gdzie one są? Te futrzane buty. One są drogie. Uuu, panie. Może nie wszystkie, ale wezmę sobie 3. Dobra, i to tyle, jeżeli chodzi o to. Jeszcze mógłbym wziąć jakieś jedzenie i takie rzeczy. Ostatni dzień jesieni. Tutaj troszeczkę popracowałem. Jak widzicie, budowa, tak, tam rozpoczęta, tutaj ukończona, tutaj rodzina przeprowadzona. Tutaj budynek nowy, o, proszę bardzo. Ale ty, Malwina, tutaj nie mieszkasz. Tutaj jeszcze nikt nie mieszka, ale Malwina tutaj zdecydowała sobie, że sobie przycupnie. Chyba u niej w domu <laughs> nie może sobie bidulka usiąść. Jeszcze nie wszędzie zrobiłem. No i tutaj wszystko ogrodzone jest. Ten budynek jest właśnie dla oślarni, ale jak widzicie, nikogo jeszcze tutaj nie ma, żadnej rodziny. Tak więc troszeczkę popracowałem. I tutaj, patrzcie, dróżka taka kolejna poszła. Tutaj budynek postawiony tak w drugą stronę i tutaj, nie wiem, może to już będzie jakaś kolejna dróżka tutaj, chociaż nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie mkniemy. I jeszcze wiecie co, bo mam trochę jeszcze miejsca. To ja jeszcze w sobie skoczę do spiżarni. I czy tutaj nie ma jakiegoś soku jabłkowego? Kurczę, już nie pamiętam. Jest, właśnie, sok jagodowy. Kiedyś dostałem go od małżonki mej. Tak więc spoko. Tutaj jeszcze to jakieś mięso z sosem, czy coś takiego. To jest drogie w miarę. Kleik. <laughs> Tego łatwo jest dużo zrobić. To dobra, weźmiemy. I niedużo waży. O!
Ty, następną. To jest chyba dobry pomysł na pieniądze również. Bo to z żyta się robi chyba. Czy z mąki żytniej? Już nie wiem. Z żyta. Ale mało żyta mam. Ziarno żyta. Czego? Aha, bo więcej mam gdzie indziej. Dobra, nieważne. To biorę jeszcze zupę grzybowo. Wszystko, tak na maksa. Tylko pewnie tak, pójdę tam i w tutkach nie będę tego w stanie opchnąć, nie? Bo tam nie będą mieli aż tyle pieniędzy. No może tak być. Dobra, tak więc biegniemy tutaj, do tej miejscowości. Ona się nazywa Tutki i tam są osły. Zresztą ja sobie przypominam, że rzeczywiście tam są osły. Na bank. Teraz normalnie widzę po prostu jak, że po lewej stronie, jak się idzie do tej miejscowości. Tutaj już chyba spenetrowałem, bo wczoraj chodziłem za gałęziami. I ja tu akurat byłem, tak więc... Ale tutaj, zobaczcie, tyle gałęzi nie wziąłem. Właśnie zbierałem gałęzi na... Przepraszam, zbierałem gałęzie na noże. Bo wiedziałem, że dzisiaj muszę tutaj mieć dużo pieniędzy. Aktualnie mam chyba 7000, ale to może być za mało. Dobra, trochę... Właśnie nie chcę czegoś takiego mieć, że ja będę tutaj cały czas biegał i mam, o, cały czas puchnę. A tutaj słyszałem, że na ośle można tutaj na wierzchu, wierzchem jeździć. Tak więc to ciekawe. Nie wiem jeszcze, jak to ogarnięte jest tutaj w tej grze. No ale co, no osioł to taki mniejszy koń. Tak mi się wydaje, nie? Tak więc w sumie to nawet zanim na konia, zanim się konno nauczę jeździć, to w sumie może najpierw lepiej przetestować to na ośle, nie? Tak więc nie wiem, w ogóle nie mam pojęcia, o to tego się nie zapytałem Nawoi, gdzie są. O, co to jest? Gdzie są te? Gdzie są konie ewentualnie? Dobra. Dokładnie, mówiłem? Są osły. Jaki drogi! To jest mały osiołek. No, na takim to nie pobrykam sobie. No. Oślica. Jaka jazda! Ale fajnie wyglądają. Jak ładnie one wyglądają w tej grze. Te osły. Fajnie, elegancko. Kurczę, chyba nie będzie mnie stać na coś takiego. Na coś takiego, jakim jest osioł. Na coś takiego. Ej, ja tutaj nie mogę wejść. Bo tutaj jest jakaś pani.
Greetings.
Amanda.
I've been a vendor since before you could walk.
Dobra. O! Siodło! Ale drogie jest. Żelazne podkowy? Czekaj, rodzaj wyposażenia mogą być wykorzystane do zredukowania zużycia kondycji przez wierzchowca podczas galopu. Ciekawe, czy osioł może mieć... To się zastanawiam. Podkowy. Dobra. Nie wnikam. Kupimy ten osła, to będziemy pewnie dostaniemy instrukcję obsługi do osła. Nie? Dobra, sprzedajemy kleik. <laughs> O, to całkiem nieźle, niezłe pieniądze są. Miedziane noże, to tutaj z tego na pewno dużo będzie. Ile jeszcze ma? 580. Dobra, to jak już tych scyzoryków naprzytargiwałem, Tą truciznę. Nie, co jest ciężkiego? Scyzoryki są ciężkie. No dobra. To je sprzedajemy. No i widzicie, nawet wszystkich nie sprzedałem. Tak jak mówiłem, nabrałem tego, nabrałem, a i nie mam pieniędzy. Ale chyba, wiecie co, na dwa osły to mi wystarczy, ale na siodło to już nie. Na osła, ale na dwa osły nawet.
It was nice seeing you.
Ciekawe, czy tutaj gdzieś coś jeszcze mógłbym? Radochna, nie? No dobra, tutaj tak słabo jest. Dobra, tak więc co? Zakupujemy osła. Ciekawe, ale nie wiem, jak... Czy tutaj się go da osiodłać? Dobra, nie, najpierw osła. Jest osioł. Jak fajnie kopytem robi. Kurczę, elegancko, dobra, pyk. Dobra, w oślarni, bo mamy. I wolne. 4 miejsca są w oślarni. Dobra, czyli oślicę też kupimy. A nie wiem, czy mi wystarczy pieniędzy. Wystarczyło mi, dobra, spoko. I drugie miejsce. No i fajnie. Teraz z powrotem, czyli z powrotem dymamy. Chyba, żebym, wiecie co? Tak, pójdę to, wiecie co? Sprzedam tam i ewentualnie wrócę się nie po wiosło, tylko po siodło. Chociaż nie wiem, czy na tym ośle to można na oklep jeździć? Nie mam pojęcia. Siodło to raczej dla konia chyba, nie? Zresztą dobra, na razie nic nie będę kupował, bo później się okaże, że osioł nie potrzebuje siodła, tylko jakąś derkę czy coś takiego i będzie gicio. Więc na razie to nie będę kupował. Teraz sobie brykam do... Ale się znowu upociłem. Do tamtej miejscowości. To jest chyba rolnica. Tam może jeszcze nasiona bym kupił. O! Tutaj, ale dobra, nie będę teraz kopał glinę, bo mi zajmie to mnóstwo czasu. A ja już taki dobity jestem. Okazuje się, że trucizna całkiem droga również jest, tak więc w sumie fajnie. I te zupy też, no to wszystko się da tutaj opchnąć. Chociaż w sumie mogłem sobie zostawić. A, już nie ma pieniędzy tutaj. <laughs> Wyobraźcie sobie.
Have a good day.
No to nieźle. A ciekawe, czy u ciebie nie kupię ten, na przykład siodła?
How can I help you? Whatever you need, I've got it.
Nie no, siodła dla świń chyba.
See you soon.
<laughs> Nie no, nie, takiego siodła to nie potrzebuję. Czy tutaj jeszcze gdzieś mogę znaleźć? Tutaj znajdziemy, w rolnicy, tutaj się znajdzie. O, chociażby tutaj. Dobra.
How are you?
Tomira.
My wares never disappoint.
Sztabkę cyny mam. Nie, to zostawimy sobie. Tak, to lecimy z tym. Zupa grzybowa również. Zupa kremowa również. No i to chyba wszystko. Więcej ci nie ten.
Kilof brązowy. Nie, kilof brązowy jest zbyt dobry. Nie, nie, tego ci nie. I sztabki cyny też ci nie opowiem. Patyka, nie? Więc spoko. A coś tutaj ciebie... Nie, kurczę, przecież u mnie ten.
See you soon.
To Mira, u mnie Nawoja robi takie same mikstury. Dobra, nie będę tutaj przedłużał. W sumie, wiecie co, bo też tak bym chciał luknąć. Może... Czy mamy tutaj... O! O, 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 o! O, widzę tutaj niewiasta.
How is life treating you?
Fryda, 21 lat. Słuchaj, tworzę osadę, wiesz? Więc świetnie, do zobaczenia, tak? Spoko. Okej. No i widzicie. Niby po osła... Nie, po co ja tu przyszedłem? Po osła? Przyszedłem po osła i znowu dziewczynę mam. <laughs> Kurczę, niezła jazda, co nie? Znowu się upociłem tak na maksa. Właśnie dlatego choruję na osła. Znaczy na konia, no ale na konie to nie za bardzo ogarnę jeszcze. Natomiast osła mogę już, no w sumie już dawno powinienem mieć. No ale, no wiecie jak tutaj wyszło, że ożenek i tak dalej, to trochę te plany się przeniosły. O, fajnie są! Więc elegancko. Zobaczcie, oślarnia jest zrobiona. Tutaj tylko zastanawiam się, czy wy uciekniecie, bo tu jeszcze nie ten... Nie wiem, czy młotek wziąłem. Dobra, ale... Dobra, zobaczmy, jak to będzie. Fajnie kopytem robią. Elegancko. <laughs> Dobra. Ty jesteś samiec. Otwórz juki. Co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Aha! Potrzebujesz siodła, aby... Dobra, a otwórz juki. Ej, czaję bazę. Czyli on naturalnie, można mu wrzucić 30 na grzbiet. Spoko, właśnie coś takiego chciałem też również. Czyli, okej, czyli można mu zrobić juki, ale siedzeniem będzie potrzeba. Osiodłać go, właśnie. Nie mam siedzenia. A tutaj ktoś ci karmi? Aha, ta nowa dziewczyna. Tylko że ona, dobra, ona słuchaj, ona tutaj zaraz dojdzie. Masz tutaj coś jeść? Ma jedzenie, to dziwne, ona tu jeszcze nie doszła, a już karmi was? Ej, ty, słuchaj. <laughs> Ej, ty, misiek. Nie, kurczę, jaki to cwany osioł, tylko, a tak mówiłem, tylko taka, no nie, no przeszedł. No dobra, wiecie co? Idę szybko zobaczyć, jak to ogarnąć, albo kupić siodło, tylko nie wiem, czy mi wystarczy. Ej, spójrzmy tutaj. Czy tutaj? Tak, tu się robi siodło. Dobra. Kupię schemat, to jest jaka jazda. Mam sztabkę, skórę będę potrzebował, wełnianą nić i lnianą tkaninę.
Dobra, wełniana nić. Czy ja tutaj nie mam czasami wełnianej nici? Mam lnianą nić, to weźmiemy to na maksa. Wełnę to z wełny się zrobi nić i skórę jeszcze chyba, tak? Potrzebujemy? Dobra, weźmiemy tak tego trochę. Nie, skóry możemy więcej wziąć. Tam chyba dużo było potrzeba. I teraz tak, kołowrotek, łodyga. Tylko że muszę kupić schemat do tego też? Jaka jazda. Oj, to by się bardziej opłacało po prostu iść tam i kupić te siodło, nie? No dobra, i tak to potrzebuję. A w ogóle nie jest drogie te siodło, ale dobra. Może się będzie zużywało jakoś te siodło? Nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, jak to będzie tu wyglądało. Dobra, tak więc... O, fajnie robi się tutaj nić. Przędzie się. Well, elegancko. Tutaj na razie nikogo nie ma do pracy. Bo jakbym miał owce, to owszem. Lnu też mało, mało sieje, tak więc trochę nie ma w sumie tutaj po co przychodzić, kogoś ustawiać, nie? Chociaż ze skóry mogliby robić tutaj buty, to prawda. Bo ze skóry jak najbardziej. Ej, gdzie to jest? To tu jest? Aha, dobra, kupmy od razu też schemat. Czyli lniana tkanina. Poczekajcie, czy ja takiej lnianej tkaniny nie mam w głównym magazynie? Wydaje mi się, że tam może być. A więc wydaje się... No, zobaczcie, jak świnie sobie chodzą tutaj. A świnie teraz nie mogą uciec. Więc elegancko. Fajnie. Coraz bardziej mi się ta miejscowość podoba. No, najgorsze jest to, że teraz akurat mam bardzo... Lniana, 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 lniana... Jest! Lniana tkanina, dobra. I chyba nawet wystarczy mi tej lnianej tkaniny. Tak więc elegancko, z powrotem wracamy. No właśnie, dużo jest biegania. Mam nadzieję, że jak będę miał wierzchowca, to będziemy jakoś szybciej się przemieszczać. Tak mam takie wrażenie. Ej, aha, pobiegłem tutaj, mówię, o co come on, nie? Dobra. I teraz tak, pyk. Jest! Jest, jest możliwość. Dobra, spoko. Tak więc robimy. Robimy siodło. Dobra, jedno siodło. No mam na jednego konia. Znaczy na jednego osła wystarczy. Oślicę nie będziemy eksploatowali. <laughs> Będzie miała spokój. Ale tutaj wiecie co? Skóra. Dobra. Lnianą tkaninę, jakbym chciał, to był jakiś bardziej zaawansowany Yuki. A tutaj technologii mi braknie. Nie, z tym sobie po prostu poczekamy. Teraz najważniejsze jest, tu do tego mogę wrócić za chwilę. Najważniejsze jest teraz, żeby osiodłać <laughs> mojego osła. Tylko gdzie jest ten osioł? Gdzie ten osioł poszedł?
Gdzie on jest? O, widzę, że już ta nowa osadniczka jest. Ale, o, jest, uwaga! Kurczę, tutaj trzeba, wiecie co, od razu zamknąć, żeby one nie wyłaziły mi stąd. Chociaż chyba ta, jak ona ma na imię? Frida. Ej, słuchaj, nie, stój! Ośle! Stój! Ja tutaj... Kurczę, <laughs> kurczę, dzieciak się ze mnie śmieje, bo osioł mi uciekł. Dobra, ale to osioł czy oślica jest? To jest oślica mi uciekła. No dobra, tak więc, uwaga, siodłamy osła. Czekaj, tylko schowam ten młotek, bo <laughs> się boję, że coś mu zrobię. Z takiej perspektywy? No zobaczymy, z takiej perspektywy. A, no to taka derka, a nie siodło tam. Dobra, dosiądź, uwaga, będę... Ej, stój! To nie, a to trzeba dłużej przytrzymać. <laughs> Siedzę na ośle! Jaka jazda! Wow! Tylko że nie mam lejców. Coś tutaj... No bo... Ej. Coś tutaj brakuje. O, ja cię kręcę, władował się. Ciekawe, czy będzie tak operował jak płotka. Czekajcie, rozpędzimy się. Ohohoho, elegancko! Nie no, fajnie, fajnie wygląda. Nie, no teraz to ja mogę... Do nawoi uderzę tutaj. <laughs> O kurczę, weź tak nie rób, bo będzie obciach, kurczę. <laughs> Nie, no może lepiej nie. <laughs> Ale nie, spoko jest. Spoko jest, co nie? Moim zdaniem jest całkiem spoko. Jak on się szybko przemieszcza? No może jakimś demonem szybkości nie jest, ale ja się nie męczę. Zobaczymy, jak on się męczy. <laughs> Kurczę, jakie fajne dźwięki. <laughs> Jaka jazda jest. Spoko, fajnie jest. Fajnie. Ważne jest, że ja się nie męczę. On się też nie męczy. On się nie męczy i dodatkowo jeszcze jak mu juki takie wstawię, to ja wtedy zimową porą, to ja sobie ruszę w jakąś podróż, powiem Nawoi. Aha, kurczę, wiecie co? Ale się przypomniałem, wracam do domu, bo trzeba dzieciaka zmajstrować. <laughs> Na jesień. Pamiętam, żeby się urodził w lato. Tak, w lato? Tak, w lato, żeby się urodził. Kurczę. Oto jest ostatni dzień jesieni. A już chciałem pojechać na ośle w świat daleki, ale najpierw wrócimy. No i ugadam, kurczę, czy będzie dzisiaj coś tego z Bajera, żeby ten, bo w sumie to wiecie, bo gwiazdy pokazują, że fajnie by było, gdyby był dzieciak, urodził się, nie wiem, w letnich miesiącach. Nie, imprezę jest generalnie lepiej zrobić, nie? Tak więc spoko.
W sumie podjadę tam do niej. Kurczę, jak fajnie się nim jeździ. W sumie fajna nawet mechanika jest, tylko że... <laughs> Zobaczcie, jak nawrócił. Dobra, ej. Wiesz co, powiem ci, że ośle, że ty lepiej to tak pokonujesz przeszkody. Dobra, elegancko. Uwaga, podjeżdżam rumakiem do Nawoi <laughs> i ten, idziemy pogadać o potomku. Dobra, stój, tylko że nie wiem, czy ty mi czasami gdzieś nie pójdziesz, czy można go jakoś tak przywiązać? <laughs> Jaka jazda, fajnie to jest. Jak z niego zeskoczyć? Nie mam pojęcia. Zejść z wierzchowca. Uwaga, pochodnie mogę nawet odpalić. Pochodnie? Nie, dobra, bo on się nie wystraszy? Dobra, zejść z wierzchowca to jest X-em. Dobra, ale mam nadzieję, że ten wierzchowiec mi nie pójdzie w cholerę. Tylko będzie stał tutaj. Stoi, dobra. Dobra, tak więc idziemy. O potomku porozmawiać z małżonką. Dobra, pyk. Witam, Nawojo.
How can I help you?
O, ja cię kręcę. <laughs> Czy ty piłeś cokolwiek przez cały dzień? Szybko wypij to. A, myślałem, <laughs> że w tym sensie, że pijany jestem, nie. A nie, no w tym sensie. Nie, no przecież ja nic nie piłem, nie ma alkoholu tu w ogóle. Tak więc ona, dobra, spoko, aż się wystraszyłem takim tekstem. Pozwól, że przyjrzę ci się bliżej. Już nie pamiętam, gdzie jest ta opcja. Kurczę, zobaczcie, ile ma tam opcji. Co tam u ciebie? Niektórzy mówią, że wiedza to potęga, są w błędzie. Władza to potęga. A, no widzisz. Bądź zdrowa, nie. Gdzie znajdę to nie. Jak się miewa nasze małe królestwo? O, właśnie. Nie mamy wystarczająco narzędzi w wiosce. A, widzicie, ona jeszcze ma taką funkcję doradczą, że mówi, słuchaj, tutaj wiesz, ty sobie jeździsz tam na ośle po całym świecie, a tutaj nie ma narzędzi. Tak więc ogarnij to, chłopie, i tyle, nie? Chciałbym cię o coś poprosić. Tak więc nie. Ej! Kurczę, nie ma takiej opcji. Już nie pamiętam, gdzie jest ta opcja. Uwaga, pozwól, że ci przyjrzę się bliżej. Jaka jazda? Ty, nie ma takiej opcji, że wiesz. Tutaj wiesz, coś tam...
How are you?
A może w romansach jest. Uwaga. Właśnie. Czuję, że jesteśmy gotowi na dziecko. Co ty o tym myślisz? Już myślałem, że nigdy tego nie zaproponujesz. Przyjdź do naszego domu po 19:00. Okej. <laughs> Która jest godzina?
Have a good day.
Nie wiem, która jest, bo tutaj zegarka nie ma. W ogóle nie ma. No. Jest 16. 2 godziny mam. Wiecie co? Tak. To tak, osła zaprowadzę. Tylko nie wiem, czy można ciebie prowadzić jakoś? Otwórz Yuki.
30 może mieć tylko. Aha, siodło samo waży też. A można ci jakoś ten ściągnąć to siodło? Nie. Chyba on już teraz będzie osiodłany chodził, tak mi się wydaje. Kurczę, jaki narowisty jest. Dobra, wiesz co? Ty, osioł, bo ja mam tutaj, wiesz, randkę z żoną. Będziemy tutaj prokreowali. Ej, <laughs> jakie fajne ujęcie. Z tym widok taki jest... O, jak kurczę się ciężko jedzie. Dobra, z takiego widoku lepiej jest. Dobra, idziemy do przodu. Słuchaj, bo fajnie się z tobą na tobie jeździ. Jest elegancko, ale o godzinie 19, a to jeszcze tak, trzeba wziąć prysznic. Czyli do jeziora jakiegoś wskoczyć, nie? Bo później będzie krzyczała. No dobra, no więc zsiadamy na X, ale nie wiem, jak cię ten tutaj rozkulbaczyć. Nie mam pojęcia. R? Wyciągnij, ale co mam wyciągnąć? R. Nie, młotek jakiś wyciągłem. Dobra, stój tu sobie na razie, wiesz co, bo ja mam tutaj, wiesz, robotę dzisiaj, a ten, muszę tutaj jakiś pierścionek, coś teges, jakiś nastrój zrobić, świeczki, teges bajera, pompka z rowera, no więc, aha, i trochę, <laughs> że odwodniony jestem, <laughs> żeby, <laughs> dobra, trzeba się da. A nie, to w sumie wiecie co, pójdę do stawu, wezmę, wykąpię się, zaciągnę trochę z mułem i będzie gicio, nie? Później coś zjemy jeszcze i... Proszę bardzo, ktoś mi pisał w tym. Tylko nie wiem, jak to będzie, czy nie wiem, robić to na odcinku? Prokreacja? Nie wiem, czy to kurczę, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Chyba to w następnym odcinku się dowiecie, jak to jest. Kurczę, 8 osób niezadowolonych jest. Teraz wiecie co? Nie interesuje mnie, czy wy jesteście zadowoleni, czy nie. Bo ja mam, kurczę, mam randkę z własną żoną. A więc co, jeszcze coś tutaj wzmocnimy się? Nie wiem, gulaszem? <laughs> Nie wiem. Gulaszem. Nie, nie, tylko nie. Zupy grzybowej nie wezmę. Nie, kleikiem. Nie, kleika też nie ma. Nic nie ma. Jajko <laughs> surowe zjem i idę. Nie, gulasz, nie, świeży, dobra, bo żebym później, kurczę, nie miał, nie wiem, wzdęcia <laughs> albo czegoś tam. <laughs> No więc, dobra. Zjemy i o 19 idziemy do domu. Kurczę, za dużo się dzisiaj rzeczy znowu dzieje. Tyle się tutaj rzeczy dzieje wokół mnie. Dobra, jeszcze sobie jajko zapodam i będzie gicio. Dobra, tak więc w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mamy osła. A teraz idę pracować nad potomkiem. Na razie. Kochanie. Nie ma jeszcze jej. A, to poczekamy. A może... A dobra.